Lata osiemdziesiąte w polskiej muzyce to czas dla ponadczasowych utworów. To właśnie wtedy powstało wiele legendarnych przebojów. Ama za mikrofonem i zapraszam na listę pięciu polskich rockowych klasyków prosto z lat osiemdziesiątych. Ranking jest oczywiście w pełni subiektywny. Gdy zaczęłam zastanawiać się, jakie utwory powinny się w nim znaleźć, zdałam sobie sprawę, jak ogromna jest ilość hitów, które pochodzą właśnie z tego okresu. Udało mi się taką listę stworzyć, więc już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Sztywny Pal Azji. Wieża Radości, Wieża Samotności. Utwór kończy wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku debiutancki album zespołu o nazwie Europa i Azja. Ranking otwiera kawałek z bardzo charakterystycznym rytmem. Jest jedyny w swoim rodzaju i został mi w pamięci od pierwszego odsłuchu. Idealnie zgrywa się z klawiszami, które słychać na początku kompozycji. Kawałek posiada również bardzo ciekawy tekst, który po kilku odsłuchach potrafi zostać w głowie. Niesamowita jest tutaj jeszcze melodia gitary, która rozbrzmiewa przez końcówkę utworu. Ta kompozycja jest niezwykle klimatyczna. Hicior dosyć niedawno otrzymał klip, który jest świetny. Maanam, Krakowski Spleen. Przedostatni utwór z wydanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku albumu Nocny Patrol. Zespołu Maanam nie mogło tutaj zabraknąć. Ilość niesamowitych przebojów, które zostały stworzone przez kapelę, jest ogromna. Pierwszy, jaki przyszedł mi do głowy, to właśnie utwór Krakowski Spleen, który jest moim zdaniem jednym z najlepszych rockowych kawałków, jakie powstały w latach osiemdziesiątych w Polsce. Obok zjawiskowego wokalu Kory nie można przejść obojętnie. Dzięki niemu ten spokojny podkład muzyczny, który słyszymy w tym utworze, ma tak niespotykaną energię i słucha mi się go naprawdę cudownie. Z ekscytacją pochłaniam każde słowo, każdy gitarowy takt i tak mogę przez bardzo długi czas.
Turbo. Dorosłe dzieci. Utwór, który kończy winylowe wydanie płyty o tej samej nazwie, wydanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Ten utwór jest po prostu genialny. Melodia, która otwiera tą kompozycję, jest tak piękna i charakterystyczna, że nie da się jej pomylić z żadną inną, a wraz z wokalem tworzy zjawiskową całość. Ta ballada to jeden z pierwszych utworów, który przyszedł mi do głowy, gdy rozpoczęłam pracę nad tą listą. Podkład muzyczny jest tak hipnotyzujący, że nie umiem tej kompozycji przesłuchać raz. Za każdym razem zamykam oczy i wsłuchuję się w gitarę, wokal i późniejszą solówkę, która idealnie pasuje do utworu. Do kawałka powstał też klip, który jest już legendarny. Lady Pank, Kryzysowa narzeczona. Utwór numer dwa z debiutanckiego albumu zespołu o nazwie Lady Pank, wydanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Absolutna legenda, jeżeli chodzi o polskiego rocka. Gdy pomyślałam o tym, aby umieścić Lady Pank w tym zestawieniu, od razu do głowy przyszła mi kompozycja Kryzysowa narzeczona. Energia tego kawałka jest niesamowita. Tego utworu nie da się przesłuchać na siedząco i cicho. Przy tym rytmie to nie raz nóżka chodziła i nigdy nie umiem się powstrzymać, aby choć przez chwilę pośpiewać wraz z wokalistą. Jak już jestem przy wokalu, to emocje, jakie są przekazywane podczas śpiewania przez artystę, są kapitalne i można je poczuć. Tak samo jak gitarowe solo. Jest genialne. Perfect, ale w koło jest wesoło. Utwór numer siedem z pierwszego albumu zespołu o nazwie Perfect, wydanego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Tego kawałka nie mogłam pominąć. Obok całej pierwszej płyty zespołu Perfect nie można przejść obojętnie, ale ten utwór jest tak wyjątkowy, że musiał się w tym zestawieniu znaleźć.
Wspaniały wokal Grzegorza Markowskiego i zjawiskowy, bardzo energetyczny podkład muzyczny to coś, co powoduje, że muzyka zespołu była wtedy tak wyjątkowa. W gitarowym solo jestem wręcz zakochana. Jest naprawdę niesamowite i powoduje, że energia tego utworu jest niepowtarzalna. Kawałek ma jedyną w swoim rodzaju moc. Bardzo lubię wracać do tego utworu. Lata osiemdziesiąte przyniosły fanom rocka masę genialnej muzyki, która dziś ma status legendarnej. Ilość niesamowitych kawałków powoduje, że mogłabym stworzyć przynajmniej jeszcze jedną taką listę. Muzyka z tamtego okresu ma swoich fanów po dziś dzień. Słuchacz każdej odmiany mocnych brzmień w latach osiemdziesiątych znajdzie coś idealnego dla siebie. I to by było na tyle, a ja czekam również na Wasze propozycje. Jeżeli jakieś macie, napiszcie je proszę w komentarzu. Standardowo zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!